Zmrok, niewinny zmrok i zmierzch, jak senny kot. Dzień, jak rzeka przemknął się, a noc, cudowna noc, jak sen. Noc, gwieździsta noc, już sny wtulone w koc. Dzień, jak rzeka przemknął się, a noc, cudowna noc. Śpi, aż księżyc zbudzi dzień i deszcz uśpionych łez. Śpi.
Sen miałem wczoraj. Sen jeden z niewielu, jakie ma pamięć zachować zezwoli. Plaża ogromna dziewicza się ściele, a na niej Jezus kroczący powoli. Ujrzał mnie z dala, przywołał do siebie, więc szliśmy brzegiem wśród ciszy i blasku. Pogoda cudna, ni chmurki na niebie, tylko za nami dwa ślady na piasku. Nagle się niebo całunem nakrywa, jak na ekranie widzę życie moje. Scena za sceną szybko się rozgrywa, przywodząc przeto trudności i znoje. A my wciąż idziemy równym, wolnym krokiem. Niebiański ekran wciąż życie me toczy. Chronologicznie, każdy rok za rokiem. To się uśmiechnę, to znów przymknę oczy. Nagle za siebie spojrzałem. Raz ślad się urwał, to znów był podwójny. Ale Jezusa zapytać nie śmiałem. Na niebie nagle nadszedł okres wojny. Te przerwy w śladach spokoju nie dały. Patrzyłem w niebo obojętnym wzrokiem, myśląc, dlaczego ślady się zrywały, a przecież szliśmy stale równym krokiem. Wreszcie ciekawość wzięła mnie w okowy. Spytałem: Panie, czemu nasze ślady raz są podwójne, pojedyncze znowu, bo wytłumaczyć tego nie dam rady. Synu, Pan rzeknie, gdy jesteś w swym życiu w niebezpieczeństwie albo też w udręce, ja czuwam stale, a czuwam w ukryciu i w tych momentach biorę cię na ręce.
Nie ruszaj się. Miałem sen z Mikołajem i poprosił mnie o napisanie wiersza. Sen miałem, choć jeszcze na sen to nie pora, że przysiadł się do mnie Jeremi Przybora i usiadł na skraju na brzeżku kanapy, poprawił cylinder i w surducie klapy o marzeniach mi swoich skrytych opowiedział. Herbatki się napił i troszkę posiedział i bardzo mnie prosił. Był mocno przejęty, że on tam na górze, że jeszcze nie święty, że mu do Mikołaja brakuje dostępu, że chciałby doczekać się jeszcze prezentu, że gdy będzie patrzył na nas gdzieś tam z góry, by miłości więcej, taktu i kultury, więcej takiej zwykłej ludzkiej życzliwości, więcej zaufania i delikatności. Ludzie wobec ciebie częściej przejawiali. I starsi, i młodsi, wielcy i ci mali. Zanim się pożegnał dobry pan Jeremi, poprosił, gdy będzie już gość z Rowaniemi, gdy przybędzie zaprzęg hen z Laponii śnieżnej, kiedy zaparkuje gdzieś tu na Nadbrzeżnej i kiedy przybędzie do Gołdapian miłych, proszę im powiedzieć, co się panu śniło.
Starszy pan gdzieś zniknął, jakby się rozpłynął i wiersz mi zostawił. Gdzież on jest? Zaginął? We śnie różne rzeczy ponoć się zdarzają, senni goście swoimi drogami chadzają. Gdzież ten wiersz poety sennego przybory? Mikołaj jest, przybył, niestety dość chory. Jakby drgnął, oddycha, być może już wstaje. Nie, przez sen przesłanie mi jakieś podaje, mruczy coś pod nosem, że coś tam, coś tego. Aha, że mam życzenie spełnić Jeremiego. Dobrze, Mikołaju, śpij spokojnie, sennie. Ja tymczasem życzenie Jeremiego spełnię. Życzenie zaklęte w pięknej polskiej mowie. Niechaj sam Jeremi nam o tym opowie. Jeden wiersz napisał, drugi muzyk boski. Niech więc towarzyszy mu Jerzy Wasowski, bo po to wiążą słowo z dźwiękiem kompozytor i ten drugi, żebyś nie był bez piosenki, żebyś nigdy jej nie zgubił, żebyś w sytuacji trudnej mógł lub mogła westchnąć z wdziękiem. Życie czasem nie jest cudne, ale za to masz piosenkę.
Para, parara. Piosenka jest dobra na wszystko. Piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją. Pararara.
Piosenka to sposób z refrenkiem na inną nieladną piosenkę, na ladną niewinną panienkę. Piosenka to son la chanson.
Piosenka to jest klinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek,
Na braczek rzucony na rynek,
na taki jakiś nie taki ten byt. Piosenka pomoże na wiele, na co dzień jak i na niedzielę, na to, żebyś ty patrzał weselej. Piosenka kancona das Lied. Parararararara. Po to wiążą słowo z dźwiękiem kompozytor i ten drugi, żebyś nie był bez piosenki,
żebyś nigdy jej nie zgubił,
żebyś w sytuacji trudnej mógł szepnąć ze wdziękiem.
lub mogła Życie czasem nie jest cudne,
ale przecież mam piosenkę.
Pararararara, parara, parara, parara.
Piosenka jest dobra na wszystko.
Piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją. Pararara.
Piosenka to sposób z refrenkiem na inną nieladną piosenkę, na ladną niewinną panienkę. Piosenka to są ta chanson.
Piosenka to jest klinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek,
Na mraczek rzucony na rynek,
na taki jakiś nie taki ten byk. Piosenka pomoże na wiele, na co dzień jak i na niedzielę,
na to, żebyś ty patrzał
weselej, jej słowa, melodia i rytm. O.